Witajcie, bracia, i posłuchajcie z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem, w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka, a ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon. A otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pana. Słuchajcie, do Betlejem przybywają najpierw pasterze, pastuszkowie, prości ludzie, tacy właśnie Beduini, którzy pasą zwierzęta, bez studiów uniwersyteckich przychodzą, otrzymują objawienie, aniołowie im powiedzieli.
Ale dzisiaj patrzymy, że mędrcy ze wschodu, a więc inteligencja, wyższa inteligencja odczytuje w gwiazdach znak. Gwiazda nowa się ukazała. I idą z daleka, nie wiemy. Mówią niektórzy, że to byli gdzieś Persowie, albo nie wiadomo skąd jeszcze, z daleka. A więc nie przybyli od razu następnego dnia po narodzeniu się Jezusa. Upłynęło trochę czasu. E, przybywają, szukają. Gwiazda im jakby znikła, schowała się. Idą e, i wreszcie docierają do Betlejem i przynoszą dary, które coś mówią. Złoto, kadzidło i mirra. Inteligencja, profesorowie. Dzisiaj więc chcielibyśmy, aby ci, którzy są mądrzy, wykształceni, mają wiedzę, nie tylko patrzą w niebo, ale też powiedzmy śledzą różne wydarzenia w świecie. Chcą odczytywać kontekst wydarzeń, pewne prawdy, które, czy prawa, którymi rządzi się świat, historia, ludzie. A więc humaniści, ale też i ci, którzy tworzą em, komputery, elektronicy, informatycy, intelektualiści. Przychodzimy do Betlejem, aby pokłonić się dzieciątku i popatrzeć na to dzieciątko i powiedzieć: to jest Jezus, mój Pan i Zbawca. Mówi się, że ci, co mają wiedzę, to nie powinni wierzyć w jakieś zabobony religijne. Tak mówiło się w czasie komunizmu, że po prostu ludzie wykształceni, inteligentni nie wierzą w Boga. Nauka jakby wykluczała istnienie Boga. Nieprawda. Taki ateizm scjentystyczny istniał owszem i być może w niektórych umysłach ludzkich jeszcze pozostał takie szczątki tego ateizmu. Ale właśnie wiedza prowadzi do Boga, pokazuje Boga. Warto by sobie przeczytać Fides et Ratio, encyklikę papieża Jana Pawła drugiego. Fides et Ratio. Wiara i rozum. Jak to właściwie jest w poznaniu Boga?
Trzeba odwagi i pokory, żeby przybyć i oddać pokłon, mając studia, wiedzę, tytuł naukowy, rozumienie świata, różnych dziedzin w świecie. I żeby ukłonić się dzieciątku i powiedzieć, to jest mój Pan. Teraz mamy ten czas bożonarodzeniowy, w którym po prostu ludzie przychodzą do kościoła, do tego miejsca, gdzie jest żłóbek betlejemski, patrzą na dzieciątko. To jest Pan. I my dzisiaj też chcemy w święto, w uroczystość objawienia Pańskiego wyznać, pochylić się przed tym dzieciątkiem, pokłonić się. Gwiazda przyprowadziła. A jaka jest gwiazda twojego życia, która ciebie przyprowadziła do Jezusa? Może tą gwiazdą był jakiś człowiek, który był świadkiem i misjonarzem wobec ciebie? A może tą gwiazdą ty będziesz dla kogoś, albo jesteś znakiem. Ktoś patrzy na ciebie i odnajduje Jezusa. Tak myślę sobie o tej, ta gwiazda na niebie znak. Odczytali ci mędrcy. My potrzebujemy znaków pewnych. Takim znakiem powinien być Kościół. I jest. Dla świata. Ja jestem znakiem, ty jesteś znakiem, każdy z nas inaczej. Mamy być znakiem, mamy być, mamy nieść w sobie to światło pośród ciemności. Bóg jest światłością. O Janie Chrzcicielu powiedziano, nie był on światłością, ale by zaświadczyć o światłości. My mamy zaświadczać o światłości. Wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata, powie Jezus. I to jest prawda. Być światłem świata. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli Ojca waszego, który jest w niebie. Nie was będą chwalić, ale Ojca waszego, który jest w niebie, mają oddać Jemu chwałę. A więc mamy ten dzień, ten dzień objawienia Pańskiego. Bóg się nam objawia.
Powstań, świeć Jeruzalem, bo przyszło Twe światło i chwała Pańska rozbłyskła nad Tobą, bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija ludy, a ponad Tobą jaśnieje Pan, a Jego chwała jawi się nad Tobą. To słowa z Izajasza proroka też dzisiaj. Powstań, świeć Jeruzalem. Miasto ma świecić, Jeruzalem pośród licznych narodów, w całej, w, w całej po prostu okolicy. To miasto ma być święte miasto Jeruzalem, ma być światłem dla i miejscem chwały. To odnosimy dzisiaj, te, to słowo z Izajasza proroka odnosimy do Kościoła, do nas. Jego chwała jawi się w tobie. Chwała Pana jawi się w tobie. Dziękujmy za, za to, że Bóg daje się nam poznać, że nam się objawia w taki sposób. Objawia się nam w dzieciątku. Dzieciątko Jezus. Dziękujmy za to i radujmy się. I bądźmy znakiem dla innych. Znakiem Jezusa, który jest jedynym Panem i Zbawcą. Alleluja. Pozdrawiam was wszystkich i zapraszam na rekolekcje, które będą w weekend czternastego szesnastego stycznia. Rekolekcje, które mamy we wspólnocie naszej. A temat rekolekcji: Prawda was wyzwoli. Możesz jechać. Możesz przyjechać i wziąć udział w tych rekolekcjach. Zapraszam ciebie. Alleluja.